Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach ponownie Evoland dwa. Słuchajcie, miałem małą przerwę, ale już jestem po wszystkim, znaczy po wszystkim, właściwie po większości co, z tego, co miałem się nauczyć, pozaliczyć i tak dalej. Więc naprawdę jest spoko, jest już naprawdę stabilnie. No i myślę, że teraz, jak mam trochę wolnego czasu, to zajmę się przede wszystkim apokalipsą do pisania oraz oczywiście nagrywaniem, więc teraz trochę dla was, prawda? Dobra, coś Dalkin od nas chce, a właściwie Duncan. No, ten, ten Duncan się okazał całkiem spoko. Jeszcze spoko taką więź nawiązał, zajebiście. <coughs> No, jednak to nie jest taki głupi jak reszta tych yy, dowódców, prawda? Ajajaj. <coughs> Jezu, coś mi takiego w gardle siedzi, ludzie. Że naprawdę. E, dobra. Wracamy się. Mamy kolejny fragment, to już czwarty. Patrzcie, jak teraz to wygląda. No, brakuje nam jednego fragmentu, który wiem nawet gdzie znaleźć, ale to spokojnie, bo na razie jeszcze mamy coś do zrobienia na tej czerwonej ziemi. Na razie wracamy. Wracamy sobie tutaj. Wracamy sobie tutaj i używamy Maglifu. Na razie raz. Zoe nam oczywiście gratuluje. My tutaj w sumie ani razu nie wpadaliśmy, ale no my wiemy, co mamy robić. Dobra, tutaj musimy z kimś pogadać. Z kimś, kto będzie tutaj w okolicy. Jest tu ktoś w okolicy, czy, czy niezbyt? Nie wiem, przejdźmy się na szybko, bo z tego co wiem, powinniśmy tutaj z kimś pogadać, ale no ja tutaj nikogo nie widzę, więc może na sekundę wyjdźmy jeszcze z tego, z tych ruin. Czekajcie, a co by się stało, żebyśmy poszli teraz do tego zamku jakby?
O. A to musi być cios dla niego, nie? <clears throat> Dobra, tu są jakieś demony. Ogólnie prosiliście mnie, żebym jeszcze przed samym końcem gry postarał się pograć jak najwięcej w karty, bo bardzo wam się podoba. I oczywiście to zrobię. I tutaj mam pierwszego jakby gracza. Uuu. Ale ją lisnęliśmy. Mm, dobra. Tak powinno być spoko. Mam nadzieję, że zaraz nam się trafią jakieś mocniejsze karty, żeby postawić je na górę i na dół. Uuu, co za grzybol. Eee... No dobra, na razie to tak stawiamy, a to tak. A to won. O Jezu, cherry. Ale chamsko. Dobra, czy on przeżyje? On przeżyje, ale tylko pierwszy atak. No ale dobra, zawsze coś. I teraz on zginie, w sensie pirat na dole. O Jezu, jeszcze tego dało. A to on bez walki zginął właściwie. Eee... Fuck. No nic, nie mamy innego wyboru. Żeby się tak rozstawić. A nie, pierwsi zaatakujemy. Han shoot first. <laughs> Dobra, teraz ona strzeli. Na tym dole by się przydał ktoś konkretny. Możemy wiedzieć, co zrobić. To jako blokadę, a to jako strzelca. Bo ten strzelec to, no, jest mocny. Patrzcie, że on właściwie tylko na ten dół stawia. Cokolwiek. I on już właściwie ginie w tej chwili. Dobra. Easy.
To jest właśnie śmieszne, niektóre są easy, niektóre nie są easy. Cherry, fajnie, fajna karta. E, sprawdźmy już zaraz nasz radar. No, ktoś tu jeszcze będzie w karty chciał zagrać, chyba. Bo niebieskie to są karty, o ile się nie mylę. Tak. Ten? Ten. Dobra, też ma dwadzieścia pięć życia. U. No, musimy wszystko spalić w pierwszej turze. No i on już ma coś na stole, to jest trochę kiepskie, ale mamy pirata, dobra. Easy. Mm, nie pokona nas. Więc pirat już dwóch zabił. I teraz tak, stawiamy tutaj tego typka. A tutaj... Nie no, chcę go postawić. No i już ma mniej życia ode mnie. Typek. Ale ten Jon Snow, bo to chyba jest Jon Snow, ten bałwan, jest mocny. No nie, no to, to, to mi się nie opłaca stawiać w ogóle. Uuu, co to za jakiś generał do, demoński? Czy nam star- starczy? Dobra, zajebiście. Dobra, super. Po, pozbyliśmy się generała. Sprawa teraz nam góra upadnie. E, ale, ale i tak będzie spoko. Bo teraz chyba już kończymy. A może i nie kończymy jeszcze? Czekajcie. Pięć... Nie no, kończymy. Na luzie. Raz, pyk, dobra. Mm. Jaką kartę dostajemy? Dostajemy tego generała? Plum. A, cherry plum, okej. O! Wybudują mur świątyni w tym miejscu. To my musimy tu wrócić, bo ja zresztą czytałem, że musimy dojść do tej świątyni i właśnie tutaj chciałem dojść teraz, ale to nie wyszło, więc no dobra, spróbujemy jeszcze raz za chwilę. Czekajcie. Teraz wróćmy po prostu, jeszcze raz użyjmy magifu i przenieśmy się do przyszłości.
Tu nic nie ma. Lećmy dalej. Wcześniej chyba nie dało się tak chodzić, co nie? Tak mi się wydaje. A może i się dało? Wow. Tak, to jest świątynia Pogo, ale ostro. Nic tutaj nie możemy zrobić. O ja cię. On chce manę, tak? Mamy tyle many? Mamy. O shit, ale teraz będzie miał w... pieprznięcie. Jak, jak w ogóle szedł taki napakowany, nie? <laughs> Pasza biceps. Okej, słuchajcie, teraz stąd lecimy. Lecimy teraz do Genowy. Lecimy do Genowy, bo tutaj musimy jedną rzecz e, wziąć stąd. I przy okazji zobaczyć, czy możemy z kimś zawalczyć. Aż trzy karty, okej, jest świetnie, jest świetnie. Dobra, idziemy na początek do pierwszej. Miałem tu jakąś skrzynię znaleźć według, według moich informacji, ale w sumie nawet nie wiem, gdzie jej dokładnie szukać, więc tak spokojnie z tym. E, chwila. A nie, to, to nie tutaj. Aha, dobra. Trzeba wejść pewnie tutaj do, po jedną, o tu. Tak, ktoś tu chce walczyć? Tak. To te pizdy, co wiecie, co tam dawały nam klucz. Oj, to stara historia. dwadzieścia życia, dobra, super.
O Jezu, wszystko spróbowała. Szalona kobieta. O Boże, to będzie bolało. Patrzcie, BOOM! Za dwanaście. Serio? Nic nie postawił tutaj, żeby zniszczyć tą maszynę? Dobra, to ja nawet nic nie muszę robić. To jest słodkie. Boom! Dobra, jaką kartę dostaniemy? Noria Troll, super. Wszystkich kart chyba nie, nie zbierzemy, tak mi się wydaje niestety. Ale i tak jest nieźle, prawda? Dobra, tutaj lecimy. I ktoś tutaj chce z nami zagrać. O. dwadzieścia życia, to spoko. Do przeżycia, że tak powiem. dwadzieścia życia do przeżycia, je. Yeah. Uuu. Mamuciak, jeden osiem. Dobra, na, na to i tak nas nie stać. Tego możemy postawić, no powiedzmy tutaj. Tam na górze niech se klepią jak chcą. Tam w sumie jakoś to przeżyjemy. Okej, możemy postawić tego tutaj. Tego wywalić i tego do klepania. Uuu. Eee, dobra, i teraz postawmy, dajmy na to to, bo to fajnie zniszczy wszystko. Czekajcie, ile dostajemy za to? Trzy, a za to też trzy. No to ani tego, ani tego nie postawimy. Widzieliście? Jak łupnęło? Świetna sprawa, świetna sprawa. Good game. Dobra, jaką kartę dasz? Mamut, czyli jeden na osiem. No, taki średniaczek. Jeszcze jedna karta gdzieś tu jest. Dajcie mi znowu zobaczyć radar, proszę. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. E, strażnik? Strażnik. Oczywiście, że gotowy. Uuu, czterdzieści życia, to będzie jakiś hardcore. I, I słabe mieliśmy kartę na początek, więc możliwe, że będzie ciężka gra. E, agenta ma i tego. Nie, to, to nie są mocne karty. Na razie po prostu ma dużo życia. Nic poza tym.
Ale karty nam się słabe trafiają. Mam nadzieję, że zaraz coś potężnego nam się trafi. I dalej się zastanawiam, czy y, ci jakby wiecie, y, ci spec specjalne siły, czy oni po prostu dostają coś, jakieś bonusy, jak są we trzech, czy po prostu są tacy słabi, jak, na jakich wyglądają. My pewnie dostaniemy od niego kartę jednego z tych właśnie, jednego z tych, kurczę, cwaniaków. Okej. Mamy jakiś tam stół. O, w końcu coś porządnego postawił. Cherry. Dobra. Eee, to wywalimy. To postawimy. I to wywalimy. Tak myślałem, że teraz zrobi na górze. I dzięki temu nie ma kontrataku od naszego wojownika. O, to będzie dobre. Boom! Dobra, typek ma dużo życia, tak jak mówiłem, ale bardzo słabe karty. Znaczy, no, może nie bardzo słabe, ale no, mega przeciętne. Tak powiem. Okej, już mam przewagę życiową i to sporą. Uuu, teraz profeta wystawił. A to dupek, a to dupek. Dobra, musimy zrobić tak. Jakiś łucznik by nam się przydał, no ale cóż. Bo Pogo to chyba jedyny, który może przeżyć w ogóle ten atak. Dobra, co my tutaj mamy? Postawmy tego tutaj i tą. Dobra, ograliśmy to totalnie. Jeden punkt życia straciliśmy na początku, ale właściwie na tym się skończyło. Dobra, i kończymy teraz. Po prostu teraz kończymy, nawet już nic nie biorę. Bo teraz BUM! I BUM. Nice. Nice and easy.
Co dostajemy? Special Force'a? Ta. Task Force. No, wiadomo o co chodzi. Dobra, słuchajcie ludziska, lecimy teraz już do kolejnej lokacji powoli, tylko że tam po prostu jakby wejdziemy, e, po czym sobie, po czym sobie e, skończymy odcinek. Tak, tak też będzie. Bo już mam dwadzieścia minut około, no teraz dziewiętnaście e, i wiecie, wiecie o co chodzi. Ja, ja muszę przejść, gdzie my właściwie musimy polecieć, bo to jest, e, gdzie to jest tak dokładnie? Czy to jest gdzieś tutaj? Tak, to jest chyba o ta, ta ziemia. I tutaj musimy znaleźć Magileaf. Tak, Silph Forest. O! Patrzcie, nas od razu cofnęło. Dobra, przejdźmy się może kawałek, pogadajmy z tą... z tym Pokemonem. Okej. Ale co, możemy iść gdzieś dalej? Możemy. Ale wiecie co? Nie będę już się zagłębiał w ten motyw. Jak wiecie, ja lubię robić odcinki z Evolanda około dwudziestu minut, bo tak mi jest najwygodniej po prostu. E, bo się w miarę szybko wrzuca i tak dalej i tak dalej. No i cóż, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Mm, niedługo będzie reaktywacja Apokalipsy, więc czytelników zapraszam, bo już się biorę po, porządnie za ten rozdział cztery i pół, e, który będzie o pięć, znaczy tom cztery i pół, który będzie o pięć rozdziałów, e, więc i to jest taki spin-off mały. Zresztą materiał o tym jest na kanale. No i cóż, e, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, pa pa.